Dzień dobry Państwu. W ramach pisma e-Historia i projektu, jakim jest to pismo, chcielibyśmy poruszyć sprawę przyszłości Instytutu Pamięci Narodowej. Dzisiaj gościmy Marcina Zarembę, profesora Uniwersytetu Warszawskiego. Instytut Pamięci Narodowej jest największą i najbogatszą polską instytucją zajmującą się historią najnowszą. Wywołuje jednocześnie duże emocje. Co zrobić z Instytutem Pamięci Narodowej?
Wyobraźmy sobie fabrykę. Fabrykę, gdzie mamy taśmociąg i jest obróbka ze skrawaniem. Obrabiamy skrawanie, obróbka, skrawanie, ścinki wyrzucamy. I teraz tą metaforę użyjmy dla mitów, dla bohaterów, wątków historii. Wałęsa obcinamy, skrywamy, nie jest bohaterem. Powstanie Warszawskie nie bardzo, żołnierze wyklęci są ważniejsi. K O R? Jaki K O R? To Macierewicz jest ważniejszy, albo Lech i Jarosław Kaczyńscy. To oni doprowadzili do przełomu. E, okrągły stół, przecież to Magdalenka. E,
To, to nie obróbka skrawanie, to, to, ma, to już coś dużo więcej.
no to, to jest... No, obróbka, skrawanie, doklepianie, tworzenie mitów, fabrykowanie mitów i opowieści o historii. Tak to się dokonywało. Za gigantyczne pieniądze, bo to powiedzmy sobie tak, że to jest nie byle jaka fabryka. Do I P N-u płynęły naprawdę bardzo duże pieniądze. Nikt tak nie organizował konferencji, nikt nie miał takich możliwości na wydanie, wydawanie książek, ale także nikt nie miał takiej bezczelności, żeby atakować środowisko naukowe. Mam tu przede wszystkim na myśli Centrum Badań nad Zagładą Żydów. Profesora Jana Grabowskiego, ale także, ale także um, um, Barbary Engelking, Dariusza Libionki i wielu innych historyków. Wielu z nich no, stawało przed sądem. No to oczywiście nie z I P N to organizował, ale powiedziałbym, było to wespół zespół, prawda? Jak fabryka ma swoich kooperantów, no to tak, tak, tak samo to funkcjonowało. Na przykład z I P N-u wypełniała taka siedemdziesięcio czy osiemdziesięciostronicowa recenzja Dalej jest noc, napisana przez osobę, która w ogóle ani nie hebrajskiego, ani jidysz, ani literatury światowej, zachodniej i tak dalej, i tak dalej. Więc z wielu perspektyw, jakby patrzeć na to, co się wydarzyło w ciągu ośmiu lat, było to odejście od standardów naukowych.
Od tego, czego byśmy wymagali od nowoczesnego uprawiania nauki, ale także takiego pluralistycznego myślenia o przeszłości, takiego liberalnego w tym sensie, że, że są różne racje w, w historii i historię trzeba opowiadać z różnych perspektyw i to nie znaczy, że tylko ta narodowa, patriotyczna jest być może najważniejsza, a cała reszta to zło i tak, i tak dalej. Tego oczywiście zabrakło.
Czyli pan profesor bardzo negatywnie dział naukowy ocenia, mówiąc, że stał się instrumentem czegoś, co się naz- zwykło nazywać polityką dumy, a zapomniano.
Wstawania z kolan, znaczy na temat polityki historycznej moglibyśmy tutaj długo mówić, tak, ale
Tak, ale nie o to chodzi. Natomiast okej. I co zrobić w związku z tym, z tak funkcjonującym środowiskiem naukowym?
no, znowu nie będę od, odkrywczy, jeśli powiem, że są dwie szkoły, wołomińska i otwocka. E, e, Wołomińska to jest ta, która mówi, że trzeba to wszystko e, zlikwidować. E, żeby po, pozostawić jedynie archiwa, czyli archiwa I P N, w którym, tak, to musimy naszym słuchaczom o tym opowiedzieć.
I P N jako archiwum.
W tych archiwach są materiały Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, wcześniej Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, materiały policji, sądów, milicji, spraw, spraw powojennych, wojennych, akta niemieckie, jakieś różnego rodzaju, mnóstwo akt. Gdyby to teraz miało trafić do jakichś innych placówek archiwalnych, no to historycy, ale także dziennikarze, normalni obywatele, którzy, którzy są tylko zainteresowani historią i chcą coś znaleźć, no na długi czas byliby pozbawieni tego, tych możliwości, prawda? W związku z tym ta szkoła wołomińska mówi, że no zostawiamy archiwum, a całą resztę likwidujemy, ponieważ, ponieważ nie spełniało to standardów naukowych i generowało olbrzymie koszty. To znaczy, gdyby te wszystkie pieniądze, które trafiają do I P N-u, trafiły do wydziały humanistyczne czy wydziały historii, to myślę, że byłoby bardziej rozsądne niż finansowanie budynków, awansów, karier, wyjazdów niepotrzebnych za granicę i tak dalej, i tak dalej. I byłoby to z pożytkiem dla polskiej nauki. Bo też trzeba by dodać, że to skrawanie i ta obróbka, to na, jeśli chodzi o poziom naukowy, to w zdecydowanej większości był to chłam. Było to opisywanie źródeł o naprawdę niskich, Autorzy o niskich kompetencjach, a to, co produkowali, słabe, co też wynikało z braku, z braku dyskusji takiej akademickiej, naukowej, prawda, która wymusza jednak wyższe produkty.
Nie, ale z drugiej strony, ale z, ale z drugiej strony wiele tych książek było nagradzanych niekoniecznie przez, w ramach konkursów organizowanych przez I P N.
Tak, ale mówimy raczej o wydawnictwie I P N, jak sądzę, czyli nie autorach, pracownikach I P N-u, tylko osobach, które, ponieważ rynek książki wiemy jaki jest, jest coraz trudniejszy, coraz trudniej sprzedać książkę w tym zalewie książek, jakie są.
Tak.
Coraz mniej jest księgarni.
A I P N-owskie wydawnictwo jest najsilniejsze.
E, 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 tak, a, a I P N ma po prostu bardzo szybko publikował książki, więc ja, ja należąc do jury polityki wielokrotnie książki wydane w I P N-ie nagradzałem. Tak, ale to znowu można by powiedzieć, że te pieniądze mogły pójść na wydawnictwa Uniwersytetu Lubelskiego, Uniwersytetu Warszawskiego czy U J U. Wydawnictwa akademickie w Polsce nie mają wysokiej rangi, no bo to też szata graficzna, redakcja i tak dalej, a przecież gdyby te pieniądze trafiły do, na, do wydawnictw akademickich, no ich, ich być może pozycja by się poprawiła. Więc nie mówimy o wydawnictwach, prawda? Mówimy o tym, mówimy o całym, o całym I P N-ie.
Okej. Znaczy mówimy o całym I P N-ie, wydawnictwo to też I P N.
Więc jedna szkoła mówi, że należy zlikwidować. Druga mówi, że państwo nowoczesne potrzebuje tego typu instytucji, bo będą powstawały pomniki, bo jest dyskusja nad, nad nie wiem, nazwami ulic, że są ekshumacje, ktoś te ekshumacje w Polsce musi przeprowadzać. A to też była rola I P N-u. Ktoś musi pielęgnować pomniki, nie wiem, z wojny z, z pierwszej wojny światowej, czy jakieś inne formy upamiętnienia z historii. To trzeba zrobić. Nie jestem pewien, czy to musi być rzeczywiście I P N. Być może powinniśmy to scedować na samorządy lokalne, sejmiki.
Czyli powrót do sytuacji sprze- sprzed dziesięciu lat.
Tak, tak, ale, ale powtarzam, no, są głosy, które mówią, że, że tego typu instytucje funkcjonują w wielu krajach, że można, że powinno coś takiego być jak właśnie do pomocy przy organizacji trzeciego maja, nie wiem, przygotowaniu materiałów do szkół i, tak, i, te, i tego typu rzeczy, na, czy na jedenastego listopada wystaw. Ja myślę, że powinno być to zdecentralizowane, że świetnie funkcjonują tego typu placówki jak w, w Katowicach, to Centrum Wolności i Solidarności, jak w Szczecinie, jak w Gdańsku, jak różnego rodzaju muzea czy działające tak jak Polin w Warszawie, czy Muzeum do pewnego czasu Muzeum drugiej Wojny Światowej w, w Gdańsku, że one robią taką robotę, prawda? I e, myślę, że właśnie nie odgórne z Warszawy organizowanie, tylko oddolne byłoby lepsze. Gdzie jest prawda? Czy, która z tych szkół jest lepsza? Przyznam się, że przez te ostatnie osiem lat się wahałem, tak? Miałem takie okresy, że, że uważałem, że, że ta szkoła wołomińska jest zdecydowanie lepsza. Są, jak powiedziałem, są osoby, które twierdzą, że ta otwocka pewnie gdzieś jest pośrodku, znaczy, że nowoczesne państwo będzie musiało mieć jakiś, jakąś tego typu instytucję, ale na pewno musiała być odchudzona, pozbawiona pionu prokuratorskiego. Musicie Państwo wiedzieć, że w I P N pracują prokuratorzy, którzy w gruncie rzeczy nic nie robią, a biorą gigantyczne pensje.
A co z lustracją?
No już lustrację, kto będzie lustrację za dziesięć lat robił? No przecież no, no, to już jest, to, to moim zdaniem to zaprzeszłe. Instytut Gałka już nie, nie funkcjonuje w takiej formie, jak funkcjonował. To dlaczego I P N ma ciągle przeprowadzać, nas lustrować? Nie, to myślę, że to słaby, słaby pomysł, więc myślę, że no gdzieś po środku trzeba by znaleźć jakieś rozwiązanie, ale bez wątpienia odchudzić, przekazać wiele tych środków do, do, do nauki, która jest wygłodzona po tych ośmiu latach. Tak? Znaczy polskie środowiska naukowe w Polsce, jeśli chodzi o humanistykę, no naprawdę nie mają pieniędzy na granty, na, na organizowanie konferencji, na tłumaczenia, na książki i tak dalej, i tak dalej.
Podsumowując, zostawić, ale odchudzić.
Pewnie tak.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.